Jak społeczeństwo potraktowało nasze doniesienia, o których pisaliśmy i mówiliśmy? Dobrym przykładem jest wczorajsza wiadomość oficjalna z Agencji do Spraw Żywiołów i Katastrof w USA, tak zwanego FEMA, która oficjalnie wczoraj powiadomiła, że dzisiaj w poniedziałek zaczną się w USA w rejonie szóstym, to jest kilka stanów, od Kalifornii po Teksas, Zaczną się oficjalne manewry, największe w historii USA. Jeszcze kilka dni temu wyśmiewano się z wiadomości, z, z takiej wyprzedzającej, ostrzegawczej wiadomości, zamieszczonej przez Jane Burgermeister na jej blogu, że to paranoja, teoria konspiracji, a dzisiaj mamy, dzisiaj mamy dowód. Manewry ćwiczenia prowadzi się pod hasłem pandemia, czyli globalna epidemia i terroryzm. Chodzi o przećwiczenie procedur, sprzętu, komunikacji, telekomunikacji, infrastruktury w przygotowaniu do tak zwanej prawdziwej pandemii. Za miesiąc, dwa, trzy najdalej we wrześniu, nie tylko w Stanach, ale również w innych krajach zachodnich, ogłoszony zostanie stan. Zagrożenia epidemią globalną władzę wtedy przejmuje Światowa Organizacja Zdrowia i ONZ. Biorą w łeb wszelkie suwerenności, konstytucje i prawa narodowe, państwowe. I praktycznie władzę mają ci lunatycy, którzy spreparowali pandemię zupełnie w sposób sztuczny i teraz planują. Pod strachem pandemii wykonać masowe szczepienia. Jakby będą egzekwowane masowe szczepienia przymusowe? Przecież Konstytucja Ameryki zabrania. Tak, ale Ameryka, tak samo jak większość państw na świecie, ma tajną umowę ze Światową Organizacją Zdrowia, że w przypadku globalnej pandemii, właśnie globalnej epidemii, padają prawa narodowe, prawa państwowe. I władze przejmują organa globalne. Jak będą egzekwowane te szczepienia? sygnałów z krajów, które już ogłosiły przymusowe szczepienia Kanada, Niemcy, Australia, Ameryka Południowa, wiele, wiele innych Francja wynika, że szczepienia będą przeprowadzane pod system sił bezpieczeństwa i armii. Czyli będą przymusowe za e, przeciwstawianie się, będzie groziła jakaś kara. E, może odstawianie do obozów detencyjnych w USA na przykład są przygotowane już. E, kto wie, kto wie, jakie metody zastosują. W każdym razie, wykonywanie planu jest tak konsekwentne i tak bezwzględne, że można się spodziewać wszystkiego. Z dokumentacji na YouTube na przykład wynika, że istnieją obozy koncentracyjne w USA. To są obozy na tysiące ludzi. Jeden przykład pokazuje płoty z drutu żyletkowego. Drut jest zwrócony ostrzami do wewnątrz, czyli nie do ochrony miejsca przed intruzją z zewnątrz, tylko do zapobieżenia ucieczki z wewnątrz. Są wejścia jakieś sterowane elektronicznie. Są anteny, Bóg wie do jakiej komunikacji, telekomunikacji. Są rękawy lotnicze do lądowania helikopterów. Ogromne hale na przykład w jednym miejscu, e, hale zakładów naprawy taboru kolejowego e, przystosowano taki jest zarzut do celów jakichś eksterminacyjnych przez uszczelnienie ogromnych hal, okien i drzwi gdzie wjazd mają pociągi. Do hal dobudowano ogromne piece, niby do ogrzewania hal. Jeśli to są miejsca pracy, tak się nie, nie ogrzewa ogromnych hal, wysokich na trzy czy, czy cztery piętra, tylko stosuje się promienniki miejscowe, albo robotnicy, pracownicy po prostu są ciepło ubrani. Poza tym są zdjęcia wagonów pobudowanych ostatnio, Dziesiątki, dziesiątki jeśli nie setki wagonów z ażurową obudową, w ten sposób, że powietrze czy gaz może przeniknąć do środka. Ławki są wzdłuż i do ławek są przymocowane kajdany. Co społeczeństwo, co czytelnicy, co Twoi widzowie powinni, jak powinni zareagować na to, co się dzieje? Całe społeczeństwo może nie, bo nawet nie ma czasu się edukować, a proces jest bardzo trudny w Polsce. Ludzie mają tak wyprane mózgi, że trudno przekonać ludzi. Ale ci, którzy rozumieją sprawę, a są ich już tysiące, sądząc z wejść na, na blog grypa666, ci ludzie powinni się zorganizować i, i zakładać pozwy pozwy, sprawy kryminalne. W ciągu ostatnich paru dni na internecie pojawił się artykuł doktora o nazwisku Ot, który wygarnia bardzo twarde fakty przeciwko firmie Nowartis i te fakty należy przetłumaczyć na polski i dołączyć do pozwu. Po drugie, trzeba kwestionować udział polskich władz w rozprowadzeniu szczepionki, która nie została przetestowana przedtem. A jest bardzo szkodliwa. Po trzecie, należy skontaktować się z, z parlamentarzystami, z, z, z takimi osobami jak rzecznicy praw obywatelskich. Jesteśmy tu pod Sejmem nie po to, żeby żebrać pieniądze. Żeby... przecież proszę o uwagę parlamentarzystów polskich. Bardzo ważnej dla Polaków sprawie. Kontaktowaliśmy się w tej sprawie na przykład e, z posłanką krakowską Marianowską i oczekujemy na wyniki. I tymi wszystkimi e, takimi e, częściowymi działaniami można osiągnąć bardzo dużo. Nawet może być grupa kilkudziesięciu do kilkuset osób aktywnie zaangażowana, która może coś zrobić. Dla większości ludzi ta sprawa nie istnieje, ponieważ nie istnieje w mediach. Sprawa nie istnieje w mediach, ponieważ media są narzędziem tych samych grup, które są odpowiedzialne za tą przygotowywaną zbrodnię masową. Pranie mózgów nie odbyło się w ostatnich latach czy miesiącach. To jest proces trwający dziesięciolecia. Ludzie są tak urobieni w tej chwili, że trudno nam na przykład rozmawiać. Ludzi zagabywanych na ulicy. Trzeba dopiero edukować, odpowiadać na podstawowe pytania, żeby uzyskać od nich odpowiedź, jak się zachowają w przypadku przymusowych szczepień. Źródeł na temat szczepionek świńskiej grypy, pandemii i kryminalnych zamiarów firm i organizacji jest coraz więcej w języku polskim na blogu grypa 666. Natomiast w języku angielskim jeszcze więcej informacji jest na blogu Bird Flu 666. Można tam znaleźć informacje. Po pierwsze dokumentacja podpierająca pozwy w różnych krajach. Po drugie relacje z działalności w różnych krajach. Postęp jest ogromny. Na przykład w Holandii czy w USA ludzie Dostarczyli pozwy na swoje lokalne posterunki policji. W Polsce nie ma takiej możliwości, niestety, jest tak zaawansowany kraj. Natomiast w tych innych krajach zrobiono to. Są relacje z tej działalności, jest mnóstwo informacji na temat samych szczepionek, dlaczego są szkodliwe, na temat wirusa, jak go spreparowano, na temat firm na temat historii tych firm, która zazębia się z, z historią firm e, hitlerowskich, nazistowskich, i tak Po prostu nie ma czasu, żeby wszystko przeczytać. Najlepszą metodą rozpowszechniania informacji jest przedrukowywanie jakichś zwięzłych tekstów, które trafiają do ludzi najszybciej i rozdawanie na przykład w postaci ulotek na ulicy, czy, czy w sklepach, czy w punktach, w których skupiają się ludzie zainteresowani tematem i ludzie, którzy mogą zainteresować się tematem, na przykład sklepy zielarskie, czy apteki, służba zdrowia. Po prostu wykorzystać należy wszystkie środki dostępne sobie, jeśli ktoś ma drukarkę i nie żałuje na papier, nadrukować tego, rozdawać znajomym, przede wszystkim poinformować rodzinę i w ten sposób łańcuchowy informacja się rozniesie. A wojsko? Czy wojsko powinno o tym wiedzieć? Wojsko, mam nadzieję, już wie, i jacyś ludzie zaczynają myśleć, co z tym fantem zrobić.